Siema mordeczki. Ty, słuchajcie, ja kurwa czegoś nie kumam. Oglądam teraz wiadomości i mówią, że członek Unii Europejskiej, czyli Francja, wydała olbrzymie pieniądze na łódź podwodną atomową. Ale mają pretensje do Rosjan, że jakaś łódź, która zatonęła w latach osiemdziesiątych, atomowa, teraz może być radioaktywna. Czyli co? Czepiają się do ruskich, że atom, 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 a sama Unia Europejska, czyli Francja, bo to jest, jak to mówi, czołową, czołowym elementem Unii Europejskiej, właśnie puszcza w morze łódź podwodną atomową. I chuj wykłada. I chuj wykłada, czy ta atom się coś stanie, czy się nie stanie. Mordy moje kochanie, ta Unia Europejska to dla mnie jedne wielkie, no właśnie. Słuchajcie, samo to, że na papierosy wpierdalają cały czas choroby, raki, niesraki, a ekologii? A ekologii? Super, super. Zamiast wydać na bezdomnych, na głodujących, to oni sobie kurwa kolejną y, bombę zegarową i to jeszcze pod wodę wpierdalają. Brawo dla prezydenta Francji. Brawo, brawo dla Unii Europejskiej. Stwórzmy własną Unię, Unię Słowian i huk na nich wykładajmy. Niech sobie biją się, atomują wszystko, a my sobie będziemy spokojnie żyli. Zrobimy z Czechami, z Rosją, z Ukrainą, z Węgrami, z Rumunią. Zróbmy sobie Unię własną. Patrzmy na ekologię, na dobro człowieka, a Unia Europejska niech sobie kurwa tam ściemy wali. Samo to, że teraz Niemka została szefem Unii Europejskiej. Jak ja bym miał to dziadkowi wytłumaczyć, który w cichociemnych walczył? Co miałbym powiedzieć? Nie, no spoko. No spoko. Oni decydują. Wyobraźcie sobie tych ludzi, którzy w czterdziestym czwartym walczyli y, o niepodległość Polski, a teraz y, by to oglądali, co się dzieje w Polsce. Młodzi, młodzi załamani. Co zrobili z... Jak wprowadzali gimnazjum, mówiłem, że to idioty, idiotyczny pomysł, a teraz to ściągają. Nie mogli cały czas zostawić tak, jak było? Ile wydali na te reformy? Olbrzymie pieniądze. Olbrzymie pieniądze. A słuchajcie, w Pobierowie mówią, że drzewa sadzą, a wycięli ileś tam set czy tysięcy drzew, bo stwierdzili, że sobie stawiają hotel. Czyli zobaczcie, kasa. Masz kasę, chuj, wycinamy drzewa, stawiamy hotel. Bo nie ma miejsc, kurwa, żeby postawić tak, żeby nie wycinać drzew.
Słuchajcie, ja posadziłem pięć drzewek i postawiłem w koło butelki, żeby się zbierała woda. I codziennie brałem tą wodę i lałem, żeby nie tracić wody. To jakiś kurwa debil przyszedł i wypierdolił te butelki na śmieci. Chociaż było ładnie ustawione, poukładane, nawet miałem spryskiwać, zajebał spryskiwacz, wyjebał butelki. Ja dzisiaj pójdę do administracji, jak się dowiem, że to administracja zrobiła, to ich powiem, ludzie, wiecie co to jest ekologia? Wiecie co to jest kurwa ekologia? A teraz zapierdolę ci z powrotem te butelki kłaść. Bo ja dzisiaj, żeby podlać e, te drzewka, bo zawsze rano podlewam i wieczorem, to musiałem brać z kranu. Bo wcześniej brałem z butelek, nalewałem, zawsze te wody się trochę e, ten... Czyli zamiast edukować ludzi, to wprowadzają zakazy, zakazy, podatki, podatek od podatku, zakaz od zakazów. Niedługo to kurwa nie będzie można oddychać. Ale luz, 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 luz. Ja tam nie narzekam. Ja nie narzekam, tylko im gratuluję, kurwa. Gratuluję myślenia. Ciekawe, kiedy zmądrzeją, że niedługo na Hawajach się pół Hawai pali. Susza taka. U mnie jak była piękna trawa, teraz na zewnątrz same siano zostało. Brak słów, brak słów, ale luz, luz. Suby, lajki, kurwa, stawiajcie, mi dawajcie minusa, pokażcie, co jesteście zajebiści. Jasny chuj. Jak sobie, że moje... O, koalicja się zbiera. Ciekawe, co oni znowu wymyślą. Jak mówiłem, że ta koalicja europejska padnie, padła. Wiosna padnie, padnie, padła. A ciekawe, co teraz wymyślą. Najlepszy ten powiedział. Koalicja będzie dla wierzących i dla niewierzących. Czyli kurwa dla kogo? Mnie dziadek uczył. Bóg, honor, ojczyzna. A jak wchodziliśmy do Unii, to płakał. Powiedział, że Polska została sprzedana i tyle.